Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Maskarad, to jest kolejny odcinek z Gothic 2 na modyfikacji, oczywiście Złote Wrota. No i co, dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za wszystkie lajki, komentarze oraz subskrypcje. To naprawdę motywuje oraz pozwala na dalsze nagrywanie z większą przyjemnością, czy coś w tym stylu. W każdym razie żarcik dnia, oczywiście jak zwykle. Czemu Napoleon zjechał windą w dół? Bonaparter. Badumps. No, mnie śmieszy jakby, <laughs> mam nadzieję, że was też. No i co? Przyszłem tutaj do tej jaskini, żebyśmy trochę mogli powydobywać kilka rzeczy w postaci właśnie bryłek i może się trochę podszkolić w statystyce. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, póki co, no to średnio wychodzi, bo co drugie strzelenie powoduje rozsypanie się tych bryłek. No ale chcę się podszkolić pod wydobywanie bardziej, no, złota, no nie? Bo to nam się bardziej przyda. Dobra, no to co? Ta ruda ogarnięta. Tutaj mamy bryły złota. Czy tam bardziej rudy złota. Chyba nie ma nigdzie indziej jakichś takich bryłek rudy. Tak mi się wydaje przynajmniej. No. Samo srebro. Pytanie, do czego nam srebro będzie. W końcu nie jesteśmy Wiedźminem, to ciężko będzie tutaj mieczyk jakiś zrobić z tego. No, też moglibyśmy niby uderzyć na arenę, ale podejrzewam, że dużo się nie zmieniło poza tym, że mamy inny pancerz. W ogóle 2 punkty, tak, dobra. Myślałem, że mamy trochę więcej, to moglibyśmy się jeszcze trochę może podszkolić w szkole wydobywania kruszcu albo coś. Dobra, no to co? No to do paladynów i od paladynów do kanionu.
No widzisz, już mi lepiej.
A i do kanionu, ale ja jestem intelektualistą, naprawdę. Nie do kanionu, tylko do doliny. No i z doliny idziemy do orków. Czyli w tą stronę. Ciekawe, czy coś się zrespiło w międzydrodze. <laughs> Międzydrodze. W międzyczasie. Oj, a propos tej przeklętej <laughs> bariery. No to co, musimy sobie założyć pierścień, bo inaczej nie przejdziemy. Więc z czego bym mógł tu zrezygnować? Z obrony chyba. No. A ten pierścień w ogóle? No, to jest amulet. No dobra, niech będzie. No to co, no to przechodzimy. Wow. No, to nie wygląda zbyt optymistycznie, no. Ale mnie zmiótł z planszy. No nie wiem, nie wiem. <laughs> To chyba będziemy spierdzielać. Ja nie mam siły na takie zabawy. No dużo tych strażników. Moglibyśmy spróbować go jakoś zbambuzlować albo coś.
No póki co to on mnie bambuzluje. Nie, no to jest po prostu śmiechu warte, nie? No, niby zasięg jest, ale jakby go nie było. No nie, no to serio, zostaje nam chyba tylko bieg do przodu. Ja nie wiem w sensie, jak ta modyfikacja wyobraża sobie walkę z tymi strażnikami. W ogóle jak sobie w ogóle wyobraża walkę. Przecież to jest śmieszne. Jeszcze, nie wiem, jeszcze w tak wygórowany poziom trudności, no to jeszcze mi się nie zdarzyło grać. No, ten strażnik widzę, że jakiś taki, no, ewidentnie wyglądający jak ten jeden ze strażników, który do nas zagadywał.
Doszedłeś aż tutaj, nędzna kreaturo.
No jestem Jana.
Zdołałeś przebyć magiczną barierę. Jednak to jest kres twej drogi.
A trzeba było na łatwy dać.
W takim razie powiedz mi, kim jest twój pan.
No nie?
Jest potężnym magiem. Magiem, który włada niezwykłymi mocami, a za którym stoi ktoś jeszcze potężniejszy.
Okej.
Niedługo się z nim spotkasz, bo już jesteś trupem.
Nieprawda. Ja po prostu szybko ucieknę. <laughs> Dobra. No nie, no muszę znaleźć jakiś sposób, żeby ich zrobić w ciula. O. Dobra, chyba znalazłem. Na szczęście zasięg nam pozwala na takie akcje. Więc z tym drugim zrobimy dokładnie to samo. No i fajnie. No i tyle było ci, posłańcu, z bycia sobą czy coś. Dobra, no to zrobimy dokładnie tak samo z drugim frajerskim strażnikiem. No sorry, no trzeba się ratować jakoś. A że tutaj jest tak idealnie zrobiony ten. Ło. No dobra, dalej mnie nie sięga, no to fajnie. No, może to nie być najbardziej ciekawe pokonywanie strażników kamiennych, ale no sorki memorki.
Nie ma czego zmarnować.
Ja niestety nie umiem, no nie? A więc trzeba sobie radzić po partyzancku. Wow! Dobra, dobra, dobra. Sorry, sorry, sorry. Zapomniałem, że to przecież jest miejsce przeklęte. <laughs> Ale się przestraszyłem.
No, to kolejny do kolekcji, nie? Czy coś. Ej, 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 tu, tu, tu. No tu chodź. A co za łajza. Wstrętna, paskudna. Kamienna. O. No wiedziałem, że z tym miejscem będą problemy, ale nie spodziewałem się, że któryś znajdzie jakieś obejścia. No, dobra, spoko.
Nic tu nie.
Dobra, ja tu muszę ostrożnie, ja muszę o tym pamiętać, że tu ostrożnie. Bo inaczej będzie ciężko. Dobra. A, i tak nie powiem, że ten mod w porównaniu do Returninga, a to jest pikuś. Grałem, <laughs> więc mogę się wypowiedzieć. Nie przeszłem Returninga. Jak dla mnie jest za ciężki. No ale to Returning jest dla prawdziwych wyjadaczy, a nie dla lajków. Dobra, no to co? No rozwaliliśmy trzech strażników. Jeśli to nie było interesujące, to ja już nie wiem, co będzie. Dobra, no w każdym razie. Znów się łapię na tym, że cały czas powtarzam jedno i to samo stwierdzenie. W każdym razie. No ale ten, no chyba już tak pozostanie, no. Nie da się tego oduczyć. O, drzewiec w ogóle, end. Fajnie to wygląda. End. Z tych entów. Obawiam się, że mogę dostać taką lutę od niego, że się złożę w pół. No, ale taktyką będzie git i się uda. Oczywiście on mi może jebnąć tak naprawdę na raz i jestem po. Jestem po walce z nim. Na szczęście chodzi dosyć wolno. Okej. No, ciężka, znaczy ciężka walka. Bardzo interesująca walka. Bo o dziwo jest to dosyć przyjemne walczyć na ten duży dystans. Z Entem jeszcze.
Dobra, ale udało się. No, tylko 200 expa za takie męki.
Nic tu nie ma.
Gdzie za strażnika jest no dosyć dużo w sumie, patrząc na to, że mamy go no jednak nie na 10-20 hitów, tylko na... No może właśnie na 10-20, a drzewca nie mamy na 10-20. Ajajaj, no powiem szczerze, że nie widzi mi się zbytnio przeprowadzać tych wszystkich strażników pod tą naszą jedną miejscówkę, żeby ich wszystkich tam skampić. Okej, dobra. No i otworzone, fajnie. Jakiś naszyjnik, jakaś rybka. Wszystkiego po trochu. No a tutaj nic nie ma. Spodziewałem się czegoś, ale no niestety. W ogóle przydałoby się wyleczyć chyba, no nie? W ogóle eliksir życia to też wypić, tak między innymi by się przydało. Bo akurat to się przyda. No a te miksturki to niech sobie na razie siedzą. Przemiany duszy? Skąd ja to dostałem? Nie wiem. Nieważne. O, następny drzewiec, ojeju. Tak mi się fajnie walczyło z drzewcem. Tak no, nie żeby to była moja codzienna, przyjemna aktywność, no nie? Już odcinek zajdzie praktycznie na tym, że my będziemy się z drzewcami w tym odcinku bić, no nie? Jakby <laughs> ja się cieszę, nie? Przynajmniej jest content, ale no nie spodziewałbym się. No, ale to pokazuje, że muszę dodać więcej do tej siły, naprawdę. Dobra. No bo tylko po 16 to my go tak naprawdę gilgotamy, nie? Dobra. No ale załatwiony.
Niczego tu nie znajdę.
Tutaj była, pamiętam, też dróżka poboczna, więc sobie lukniemy. No może jest opcjonalna. Znaczy to może nie być takie pewne.
A, tu nie ma nic. O kurczaczki. To ci dopiero świat. A nie, bo tutaj jest, <laughs> dobra. Nieważne. No nie, no jak tu się nic nie zrespi, to aż się zdziwię, naprawdę. Tu jest skrzynka aż prosząca się o to, żeby coś tutaj się zrespiło. O, i tam w środku ja nawet słyszę już kamiennego golemiarza. Walczyliśmy ostatnio... O, ja cię kręcę. Ostatnio walczyliśmy w obozie bandytów, no nie? Z takim jegomościem. Na szczęście on jest trochę szybszy niż Ent, nie? Znaczy dla niego jest na plus, dla mnie jest na minus. Dobra, okej, no ale póki wygramy z nim, to nie ma się co przejmować. No i fajnie, udało się.
Niczego tu nie znajdę.
Dobra, tu jest jakiś kryształ mocy, czyli jednak chyba jednak nie powinno mnie tu być. No ale to wezmę. Co tam się wpis zrobił? No, w sumie. Zobaczymy, no. Ciekawe, jakie było jego znaczenie. Pewnie coś blokowało nasz dalszy progres. Dobra. Okej, 3 miksturki. No i ja jestem bardzo zadowolony. Nie mamy tutaj też możliwości wyspania się. W ogóle taka ciekawostka, 256 HP. Nieźle, nie? W każdym razie... No. Kontynuując, no walniemy sobie tak, no, z dwie miksturki, może trzy nawet. Przegryziemy to. <laughs> Właśnie, dobre pytanie, czy... Chyba nie warto. A w sumie idealnie właśnie, dobra. No i fajnie. Nie, no jakby ten styl walki, kombinowanie, żeby przeżyć, to jest coś, co lubię w Gothicu tak naprawdę. Chociaż lubię też być człowiekiem, który dominuje i jest w power gaming stuprocentowo zrobiony. No i jak ja go teraz ogarnę? Musiałbym go podprowadzić tam pod tą półkę. A jest jakaś inna półka? No chyba nie za bardzo. Smutne to jest trochę. Ojeju, ile ich tam jest w środku. Wow.
Dobra, chyba znalazłem jakiś sposób na nich. Dobra, jest. Czyli cofka, a jako że mamy duży dystans, to jesteśmy w stanie to zrobić. Tylko to jest strasznie, ale to strasznie <laughs> ryzykowne. Tak się nie powinno robić w ogóle. W ogóle tam jest ekipa, która pilnuje tego miejsca. Jestem też ciekawy, jak miałbym się nimi zająć, ale może skorzystam z tych półeczek tutaj. Aha, no póki co to... No póki co to średnio. Chłopak się skonfundował mocno. Wow, no to fajnie. Wow, ile was tu jest, ty? Trochę przewagę macie, ale ja zaraz tutaj zrobię retreat, to zobaczymy, kto będzie miał przewagę. No. Dobra. Kurczę, no troszkę niebezpiecznie. Nie spodziewałem się nawet. Strasznie dużo ich. A ci orkowie coś tam pierdzielili, że no mało, mało ich jest. O. Dobra, jeśli ta taktyka zadziała, to będę zadowolony. A, no nie działa. On jest dosyć szybki w porównaniu do tamtego. A zresztą tutaj się strasznie głupio ten cofa. Znaczy głupio cofa. Znaczy jak i tak wyjdziemy z tego zwycięsko. No, ale nie wyjdziemy z tego zwycięsko. Oj, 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 oj. Na szczęście nie jest aż tak źle. Dobra, no to jak oni tak bardzo chcą, żebym nadużywał umiejętności gracza i... Dobra, no to sobie porobimy tutaj ich w inny sposób. Oj, nie da się. O cholipka, jestem otoczony. No to teraz nie mam wyboru, jak tylko walczyć twardo z okupantem. Dobra, ej, w sumie to jest dobra miejscówka, naprawdę. Polecam. No i gdzie ten drugi? Coś go powstrzymało. Idzie, idzie. Dobra. To ci dopiero ciekawostka. No to chodź, chodź. Powalczymy sobie. Będzie bardzo fajnie.
Idzie? Wow, ale ten duży też idzie. Oj, ten duży to już ma walnięcie. To mu muszę przyznać. Ajajaj, no nie spodziewałem się, że on się odblokuje. Dobra, ale ten. No musimy coś wykombinować, no jakoś się musimy przebić, no nie? No na dużego to trzeba jakiś inny sposób znaleźć. Dobra, jakby mnie gonił ten duży też, to odsuniemy się trochę. O, widzę, że... No oni tacy... No, kawalarze, kawalarze. Dobra, udało się. Ło. No ten już niestety nie ma... Z nim nie będzie już tak fajnie. No ale dobra, coś tam wymyślimy, no nie? Aha, no dobra, jednak nie, jednak nie. W sumie okej, dobra. Ale one też mają zasięg lepszy chyba, no nie? No, uderz, uderz w niego. <laughs> Ale to jest ekstremalne. Jeden cios i ja tak naprawdę nie żyję. Fenomenalne to jest. Co tu się dzieje? Cały czas mam groźbę, że jeden z tych zakichanych strażników spadnie mi na głowę. Dobra, udało się jakoś przeżyć. Dobra, ile mamy czasu w ogóle? 20 minut. No i co, zaraz będziemy kończyć. No to zamknę się z tymi strażnikami i będziemy mogli kończyć. Dobra, jest. Nic nie dropili, nic nie dropili. Dobra, fajnie. Dzisiaj będzie krótszy odcinek, no bo tak naprawdę no te pół godziny coś się nie spisują ostatnio, jeśli chodzi o format. No nie chciałbym go odblokowywać, powiem szczerze.
O, wow, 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 wow. Chłopcze, co to ma znaczyć? Dobra, musimy to jakoś po męsku zrobić. Nie wiem, po co zapisałem. Bo to, że ja się tutaj przesuwam, to nie jest za fajne. Wow. Ciekawostka. A mogę go tak z góry ciachać? Nie, nie mogę. Fajnie było, jakby on spadł, ale nie wiem, czy to jest możliwe w ogóle. A, no i mam cię w szachu. Dobrze. No i to było piękne, panowie, ale mieliśmy dzisiaj wspaniałą walkę. No to co? No to szybko pograbimy regiony. <laughs> Pograbimy regiony. Szybko posprawdzamy, co tutaj się dzieje. Czy są jakieś fajne luty i inne takie duperelki. No i co? Ja bym chyba już wam dziękował za oglądanie. Wiecie, jak zwykle, ja byłem Maskarad, youtuber <laughs> początkujący, może kiedyś streamer. W każdym razie prosiłbym bardzo o wszystkie od was lajki, bo wiecie, to motywuje i pozwala na dalsze nagrywanie. TD, TP, tak naprawdę, no wiecie, to jest dosyć ważne z mojej perspektywy. No dla was może nie za bardzo, ale ja bardzo chętnie przytulę te lajki, bo jednak to pozycjonuje trochę wyżej film, no wtedy więcej polecań leci w tym kierunku. Ale się dziwna muzyka włączyła. W każdym bądź razie, jak ma tak dalej buczeć, to ja już to w takim razie kończę. Dziękuję wam jeszcze bardzo za oglądanie. No i co? Prosiłbym tak o te lajki. No i co? Do następnego. Pa, pa!